Dobra. Ja jestem teraz gdzieś na Prypeci. Dosyć daleko zaszłam. Jak przypomnę sobie, którym się włączało mapy, to nawet pokażę. O, jest stara stacja obsługi. Ja sobie generalnie zwiedzam. I przyznam się szczerze, że jestem troszeczkę w kropce, ale jeszcze sobie zwiedzę tutaj w międzyczasie. Ja jestem generalnie w kropce i wydaje mi się, że w tym momencie nadszedł czasu, czas, żeby zrobić podsumowanie tego, co do tej pory zrobiłam i co muszę zrobić. Tu jest jedna rzecz tylko na mapie zaznaczona, natomiast zadań mam nieco więcej, z tym, że one nie są zaznaczone. Mam nadzieję, że gra nie będzie jakoś tam kazała mi sobie przypomnieć, co kto co powiedział i yy, w kwestii tych misji, których nie zrobiłam. Bieżące misje, te żółte najważniejsze. Broń jest niesprawna. No to jest broń, którą zaniosłam temu gościowi e, Kowalskiemu. Muszę znaleźć technika, który zrozumie sposób jej działania. Kurczę, przyznam się, że tak, że wracałam do Janowa i rozmawiałam z technikiem, ale nie wiem, czy w Zatonie rozmawiałam. Może w Zatonie jeszcze... W sumie tam nie rozmawiałam. Może powinnam się tam cofnąć i pogadać z tym pijokiem, co tam siedzi. Rzeczywiście. Mam nadzieję, bo jeżeli nie, no to po prostu się powieszył. Czyli to jest tak, to by było to. Czyli muszę się cofnąć jeszcze do Zatonu. Tu jest technik, ale on nie bardzo. On jest nie bardzo zupełnie. Oddział ogończy. Znajdź źródło wyładowań, które uderzyły w dwa śmigłowce. No to jest takie główne, główne. Ja, to jest zadanie, które... A nie, nie, to nie jest. To, to jest ogończa cztery i pięć. Źródło wyładowań. To może chodzi o te pioruny, które tutaj są, ale to jest anomalia te pioruny, to nie te wyładowania. No by się by w sumie zgadzało wyładowania. Tak to wygląda jak wyładowania. No to to są te dwie rzeczy. Może jednak faktycznie muszę się na zaton udać. Tu jest tylko jeden problem, taki, taki haczyk, że co prawda na Prypeć, nie, odwrotnie, co prawda z Prypeci mogę za darmo sobie wracać wszędzie, a na Prypeci <laughs> robią mi wszystko za darmo chłopaki. Nie muszę płacić za nic. To jednak powrót kosztuje mnie chyba pięć tysięcy, z tego co pamiętam. Czyli po powrocie pierwsze co robię, muszę od razu zacząć szukać yy, artefaktów. Narzędzia. Przynieś Azotowi narzędzia. No to, no to to są te takie standardowe. Oni chcą tylko tych takich wybajerzonych narzędzi. Ja niestety nie posiadam, ale właśnie teraz zwiedzam sobie Prypeć, górną część. Może gdzieś tam jest jakieś, jakieś coś w stylu kino na przykład. W kinie. <laughs> W kinie to nie będzie. Stara stacja obsługi. Port rzeczny. Też tutaj raczej nie będzie. No to będzie powrót. Szpital. To jest chyba tam, gdzie była ta strzelanina. Jeśli już nie jestem pewna. Nie, w szkole była chyba. Szkoła, szpital. Nie ma znaczenia. Osiedle. Nie, tutaj nie ma takich jakichś magazynowych rzeczy. Nie ma wojskowych budowli. I dalej. Trzej towarzysze. Dowiedz się czegoś o losach Stoga i kawalarza. Zupełnie nie pamiętam, o co chodzi. Hmm, Stóg i kawalarz. Pokłócili się i jego towarzysze odeszli. Hmm. Czyli jak ja widzę kogoś, to nie tak, tak jak do tej pory było. Z wyjątkiem początku, że tak patrzę, kto idzie i sobie idę, tylko podchodzę, sprawdzam, jak się nazywają. Szukam Stoga i kawalarza. I ostatnia rzecz, oaza. No to wszystko jasne. Dobrze, czyli teraz idę zwiedzać te rejony. Kino, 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 kino. Czy w kinie będą <sighs> narzędzia? W kinie nie ma narzędzi. O! Kino jest... Nie, to bez sensu, że ja tu chodzę. Raczej. Kino jest zamknięte. I coś bzyka w środku. Bzyku bzyk. Dobrze, wejdę od tyłu. Chociaż nie, to jest chyba front właśnie. O Boże. O! Moment, z nieba spadł pies, a ja, a ja osiągnęłam osiągnięcie. Nie wiem, co to ma znaczyć. Osiągnęłam osiągnięcie. Udało ci się odwiedzić praktycznie wszystkie dostępne obszary położone w pobliżu centrum zony. Zdarzyło ci się wpaść w prawie każdą anomalię. I sobie przetarłam kciukiem obiektyw. Niestety oznacza to, że skoro tak mi napisali, to oznacza, że ta część mapy wcale nie zostanie odsłonięta. Skoro już byłam wszędzie. To tutaj, tutaj już nic nie będzie. O, się zrymowało. A to? To jest pewnie niewch-, niewcho-, niewchodne. A nie, to jest właśnie kino. To ja byłam teraz... To ja byłam teraz tu.
Ale czemu z nieba spadł pies, tego nie wiem. Mm. Stara sta- stacja obsługi. Niemniej jednak stara stacja obsługi chyba brzmi najbardziej obiecująco, jeśli chodzi o jakiekolwiek e, narzędzia. Gdzie można znaleźć te takie rzeczy? Może na przykład znajdę... Śmierć znajdę. Śmierć mnie znajdzie. Dobrze, w kiblu. Znalazłam kibel. Kurde. Nie ma nic w kiblu. O Boże. <laughs> O. Hmm. Skonsumuję apteczkę. Nom, nom, nom. Mhm. Nie wchodzi się. No kurczę, tam jest jeszcze jakieś wejście. Uuu. Ale tu chyba byłam. Tak. Na trzy, cztery. Uuu. Tutaj są skrzyniancje. To jest zamknięte. O! Tylko żeby to nie był ten kibel, w którym byłam. Tak, to jest kibel w... Nie. Jezus. Jezus. Okej. Dobrze, skonsumuję kolejną apteczkę. Ciekawe miejsce znalazłam. Bardzo ciekawe miejsce. Tu nic nie ma, niestety. Mam nadzieję, że to będzie prowadziła droga do jakiegoś skarbu fajnego. Tutaj skarbu nie będzie. Kurna. Nie, nie da się. Jest! W sumie weszłam na... Dobrze, jest, przeszłam.
Weszłam, przeszłam. I teraz jestem tu. Czyli zupełnie bez sensu cała wyprawa była, ponieważ zrobiłam kółko. O! Jest, dobra, działa. I nauczyłam się przy okazji rozwalać de- deski. Dobrze, skoro tak, skoro sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. No po co takie przejścia porobili? Dobrze. <laughs> Myślałam, że to jest skarb. Widzę, że to jest bug. O, porobili takie fajne przejścia. Człowiek myśli, że odkryje... O! Drzwi prawdziwe. O fuck, fuck! <laughs> Dobrze, ym, najpierw tak, F pięć. <laughs> O Boże. Nie, dlaczego? E, czym ja strzelam? Czy to, czy to jest dobra? Dobrze, trudno. Trudno, trzeba, trzeba kiedyś, trzeba poszaleć sobie. Trzeba poszaleć. Kurde. Aha, w ten sposób. Ej! Moment, moment, bo <clears throat> on wyrzucił mi broń. Zamknij drzwi. Kurczę. Boże, znowu ten potwór. Dobrze, głupia, głupia, bardzo głupia sytuacja. Jest moja broń. Jest moja broń. Dobrze, nie, nieważne. Dobrze, niech to sobie fruwa, to mi nie przeszkadza. Kurczę. Chciałam się jakoś tak fajnie wy- wychylić, elegancko. <laughs> Y apteczka. Mam, mam trzy apteczki. Dużo to nie jest. Gdzie on w ogóle udał się?
Dobrze, nie boję się ciebie, chodź. Może on za mną... Nie. Czy on już dostał? W sumie ten wrzask był taki... Nie, nie dostał. Znaczy w rękę to tak nie bardzo, ale niestety on nie bardzo chce wystawiać głowę. Kurczę. Dobra, pora zmienić broń. Uff, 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 uff. Zjeść apteczkę. Chodź tu. Ło, ło. Ło, ło, ło. Chodź, krasnalku, chodź. Ja tam widzę, że coś stoi. Mam nadzieję, że to jest to, co myślę, że jest. Jak? Nie! <laughs> On jest, kurczę, niemiły. Wyczerpanie, aha, aha. Spoko. Chyba go trzeba tak w rękę walić. A, ciężka sprawa, ciężka. Oj! To jest coś, czego trzeba się wystrzec. Oj! Jest! Jest. Jest. Co to jest? Proszę. To jest <laughs> nic. To jest nic zupełnie. A może tutaj w tym czymś jest coś, czego na razie nie ma, a co będzie możliwe do znalezienia w jakiejś questie w przyszłości. Uff. Groźne to było. Nie. <laughs> Kurczę, jedna apteczka mi została. A tak miałam dużo apteczek. Nawet sprzedawałam nadwyżki. Nic tu nie ma, nic. Boże. Chyba że... Chyba że na przykład... Dwa... Nie. O. No i proszę. Ja tutaj mam różne artefakty. Tylko tyle, że muszę coś zjeść. No może to sobie użyję na przykład. Nie, tutaj nie widzę artefaktów. O Jezus. Kurczę. Kurczę, kurczę. Jak ja, jak ja po prostu się cieszyłam już na myśl o tym, że to będą te wybajeżone narzędzia. Zamknij drzwi. Cóż to jest za pomieszczenie? Proszę. Narzędzia taka... Aaaa! <laughs> Boże. I ogólnie jakieś bajery też. Co to za włócznia jakaś? Jeszcze jakieś tutaj rzeczy są. Mi zaliczy schowek. Chyba że to wszystko. Nie, jest jeszcze coś. Jeszcze coś. Wow. Nie sądziłam, że coś mi się uda jeszcze. Super. Super, super. Muszę wracać, bo tak z jedną apteczką... Eee, z jedną apteczką to tak nie za fajnie się spaceruje. Jezu. Je- Jezu, Jeżu. One tak otwierają drzwi i zamykają, widzę. <laughs> No dobrze. Dobrze, czyli dobrze. Co, cóż to za element? Jakiś element znalazłam. Dobrze, faj, fajnie, że tu byłam w takim razie. Zupełnie nie spodziewałam się, bo przeszłam dosyć sporo, sporo, sporą część mapy. Mm. I w zasadzie nic nie było po drodze. Aż do tej pory. I jeżeli chodzi o narzędzia, to bardziej, bardziej to miałam nadzieję, niż się spodziewałam, że je zobaczę. I szczerze mówiąc, to już nie mam ochoty iść do portu, tylko bezpośrednio do bazy. Niemniej jednak, ponieważ zapomniałam, gdzie baza się znajduje, to zrobię sobie przybliżenie i dowiem się, że dalej nie wiem. Po prostu. W szpitalu? Albo w pralni. Aha, tutaj jak szłam, to po drodze jest budynek, w którym jest bardzo dużo złych ludzi. I nawet wiem, który, to znaczy pamiętam, to jest ten. Jubiler, to znaczy Centrum Usługowe Jubilejny. Co się stało? O Boże! O Boże, Boże! <laughs> Ja pierdzielę. Może ja nie wiem, czy ja krwawię. Bandaża nie, nie mam. Boże, ile mam bandaży? I na, na co mi po co? A, to sobie może przeniosę tu. Tego jest nieco więcej. Ponadto z tego co widzę, to ma też... A, leczenie ran, regeneracja zdrowia. To czerwone? Już nie, nie wiem, nie dowiem się, bo zjadłam wszystkie. Eee, może sobie to wyłączę to migające kółko, o ile się uda. Użyj? Nie, kółko mi cały czas miga. Nie wiem czemu właśnie. Bo teoretycznie nie powinna mieć promieniowania, dlatego że to mam plus cztery, a to mam minus cztery, czyli wychodzi na zero. Powinno być wszystko spoko. A nie jest. Dobrze, to, to miejsce pamiętam. Tak patrzę na tą swoją krew, która mi cały czas po prostu ubywa. I nie wiem czemu. Może ja po prostu mam jakieś złamanie czy coś. Misio, na miarę naszych możliwości.
Majorze, jeśli łaska, schowajcie tę broń.
Yy, łaska, tylko nie pamiętam, którym się chowało broń. Jeżu, muszę do medyka szybko.